Siema, opowiem wam o mojej szybkiej śmierci. No dobra, pokażę, bo nie opowiadam najlepiej. Okej, zaczynajmy. No nie, to są trojaczki, których mama nie kochała. Przywitam się, cześć Drago. Witam cię Desi, po raz kolejny się widzimy, mamy coś do załatwienia. Mianowicie rozwalę ci łeb o drzewo, więc lepiej spieprzaj. Policzę do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie to nie, Mietek, Jędrek, zabić go, jasny szefie.
Nigdy więcej tego nie próbuj! Nigdy więcej tego nie próbuj!
Świetna robota chłopcy, tak trzymać. Dostaniecie nagrodę, sto bryłek na piwsko. Dzięki szefie. Ale fajnie być w niebie.
Your cruel device, your blood like ice. One look could kill my pain, your thrill. I wanna love you, but I better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much.